Kilka lat temu od jednego ze znajomych księży z okazji świąt Zmartwychwstania Pańskiego otrzymałem SMS-a z życzeniami. Nie prześpij świąt. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że były to życzenia bardzo prozaiczne. Można by rzec, że autor tych życzeń niewiele się natrudził, aby takie życzenia skonstruować. Jednak po głębszym zastanowieniu się można dojść do wniosku, że właśnie te słowa, te życzenia oddają istotę świąt Zmartwychwstania Pańskiego. A życzenie nie prześpij świąt jest niczym innym, jak życzeniem, aby nie przegapić tej jedynej i niepowtarzalnej okazji spotkania z Chrystusem, który z miłości do nas umarł na krzyżu i następnie zmartwychwstał dla naszego zbawienia. A dziś, u początku naszych rekolekcji, chciałbym tu wszystkim zebranym życzyć, abyśmy nie przespali tego czasu, abyśmy nie zmarnowali tego czasu, który Pan Bóg ofiaruje każdemu z nas. Ja natomiast na tyle, na ile umiem, na tyle, na ile potrafię, chciałbym pomóc każdemu jak najlepiej, jak najobficiej przeżyć ten czas. Czas łaski, czas naszego oczyszczenia, czas, kiedy mamy przypatrzeć się sobie, swojemu życiu, swojemu postępowaniu. Czas, kiedy jesteśmy zaproszeni, aby zastanowić się nad pytaniem. Pytaniem quo vadis. Dokąd idziesz? Dokąd zmierzasz? Dokąd prowadzi cię twoje życie? Jaki będzie cel twojego ziemskiego życia?
Dzisiejsza historia, którą przed chwilą wysłuchaliśmy, może nas zdumiewać wielką niewiarą marnotrawnego syna. Może nas zdumiewać brakiem czułości ze strony syna wobec swojego ojca. Ten brak delikatności. Możemy powiedzieć, że bohater dzisiejszej Ewangelii jest w pewnym sensie parodią młodzieńca, który odnosi pozorne sukcesy. Młodzieńca, któremu wydaje się, że świat stoi przed nim otworem, bo ma wolność, bo ma pieniądze. Można powiedzieć, wydaje się mu, że ma wszystko. W tamtych czasach nie znano przypadków, by ktoś wcześniej prosił ojca o część majątku, ponieważ taka prośba była równoznaczna z wypowiedzeniem słów: Ojcze, chciałbym, abyś już nie żył, aby ciebie tu nie było. Żydowskie bowiem prawo zezwalało ojcu przed swoją śmiercią na określenie, jaki majątek przekazuje swoim synom. Ale synowie mogli ten majątek objąć dopiero po jego śmierci. Tak więc marnotrawny syn doskonale wiedział, jaka część majątku przypadnie mu po śmierci swojego ojca. Ale marnotrawny syn upomina się o ten majątek jeszcze za życia swojego ojca. Może nas zadziwiać, jak można zabrać tak łatwo część ciężko zapracowanej ojcowizny i po prostu wyjechać w świat i w szaleństwie uciechy roztrwonić cały ten majątek. Nie tylko majątek, ale to wszystko, co otrzymał od ojca. I tutaj nie chodzi tylko o kwestie materialne, ale przede wszystkim marnotrawny syn roztrwonił co innego. Roztrwonił zaufanie, roztrwonił miłość, przede wszystkim roztrwonił wiarę, którą ojciec w nim pokładał. I tak jak słyszeliśmy, za swój uczynek otrzymuje to, na co zasłużył. Zostaje przeznaczony do uwłaczającej pracy, do pasienia świń.
Skoro pogardził tradycją, skoro pogardził prawem, skoro pogardził rodzinnymi zwyczajami, skoro pogardził miłością najbliższych, jest w tym momencie odcięty od wszystkich. Jest po prostu nikim. Jest życiowym nędzarzem. Od nikogo nie mógł oczekiwać wsparcia, ponieważ pogardził swoimi najbliższymi. Ale i starszy brat wcale nie jest od niego lepszy. Starszy jego brat symbolizuje oskarżycieli Jezusa, czyli faryzeuszy, którzy, tak jak słyszeliśmy dzisiaj, mówili o Jezusie, że przyjmuje grzeszników i jada z nimi. I ciągle narzekali, ciągle buntowali się, że Jezus spotyka się z ludźmi z marginesu społecznego. Po prostu spotyka się z grzesznikami. On, zamiast cieszyć się z tego, że jego brat powrócił, cały i zdrowy, jest oburzony. Co więcej, jest zgorszony, jest zniesmaczony. Kompletnie nie rozumie logiki swojego ojca. W konsekwencji nie rozumie, czym jest miłosierdzie. Starszy brat nie pojmuje słów Jezusa, które on bardzo często wypowiadał, że w niebie jest większa radość z jednego nawróconego grzesznika niż z 99 sprawiedliwych. Zatem i starszy brat nie wierzy. I taki jak marnotrawny syn, taki on potrzebuje łaski nawrócenia. Nazwisko Dante kojarzy się nam przede wszystkim z autorstwem Boskiej Komedii. Ale ten człowiek, Dante, który umiał kochać i nienawidzić jak rzadko kto, który rzucał z jednej strony klątwy, a z drugiej strony świadczył miłość, był poetą, był filozofem, był politykiem. Można powiedzieć, w swojej osobie skupiał człowieka ówczesnego czasu. Ale ten człowiek, jak podają liczne notatki, które przetrwały do dnia dzisiejszego, ten człowiek jak marnotrawny syn bardzo często udawał się do klasztoru na Monte Cassino, bliskiemu sercu każdego Polaka, i tam przystępował do sakramentu pokuty i pojednania. Tak jak marnotrawny syn wyznawał: zgrzeszyłem, Boże, przeciw Tobie.
I podkreślał, że sakrament pokuty prawdopodobnie jest największym darem, jaki otrzymaliśmy od Pana Boga. Dlatego dziś warto zadać sobie pytanie. Warto zastanowić się, jak patrzymy na sakrament odrodzenia. Pamiętajmy, że sakrament pokuty to nie jest kubeł na śmieci. Że sakrament pokuty to nie jest jakaś magiczna pralka. Ale ten sakrament to przede wszystkim moja relacja z Bogiem. To relacja mojej duszy z Panem Bogiem. Nie trzeba być wybitnym psychologiem, aby przekonać się, że każdy człowiek pragnie zrzucić z siebie jarzmo, które w jakiś sposób przygnębia jego duszę. Kiedy czytamy pamiętniki więźniów, którzy wiele lat w osobnieniu spędzili karę, to możemy zauważyć, że właśnie te ich wspomnienia, te pamiętniki, to nic innego jak szczera spowiedź, która po prostu zmierza do tego, aby zrzucić kamień, który przygniatał ich człowieczeństwo. Chcieli w ten sposób zrzucić kamień, który nie pozwalał im być w pełni człowiekiem. Ale do tego potrzeba nie tylko odwagi, ale do tego potrzeba także wiary, aby uklęknąć u kratek konfesjonału, wyspowiadać się i uznać swoją grzeszność. Zgrzeszyłem przeciw Tobie. My jesteśmy w Polsce przyzwyczajeni do tego i często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Myślę, że nawet nikt z nas tutaj obecnych o tym nigdy nie myślał, że my w Polsce mamy tą łaskę swobodnego skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania. W tej świątyni każdego dnia jest możliwość skorzystania ze zdrojów Bożego Miłosierdzia. Księża przez wiele godzin każdego tygodnia przesiadują tutaj w kratkach w konfesjonale. Natomiast kiedy popatrzymy na inne sytuacje, czy to w Europie, czy na innych kontynentach, osoby muszą pokonać niekiedy wiele setek kilometrów, aby móc uklęknąć i wyspowiadać, aby wyznać swoją grzeszność. Dlatego musimy uświadomić sobie ten dar, tą łaskę, że tak prosto, w taki sposób przystępny możemy z tego sakramentu skorzystać. Aby jednak z niego owocnie skorzystać, potrzeba, abyśmy zrzucili z siebie maskę, którą człowiek niekiedy lubi zakładać. Chce przysłaniać to, co jest w nim niewłaściwe. Chce przysłaniać swoje niedoskonałości. Oczywiście, że taka maska jest nam pomocna, jest nam wygodna. Ale im dłużej tą maskę zakładamy, to po jakimś czasie dochodzimy do wniosku, że ona zaczyna nas ugniatać, że staje się dla nas ciężarem. Dlatego w czasie Wielkiego Postu jesteśmy zaproszeni, abyśmy odbyli szczerą spowiedź, abyśmy potraktowali to jako nasze wewnętrzne odrodzenie, jako oczyszczenie naszej duszy. Oczywiście, aby ta spowiedź wydała dobre owoce, potrzebne jest spełnienie kilku warunków. Rachunek sumienia, żal za grzechy, postanowienie poprawy, czy też zadośćuczynienie. Ale przede wszystkim mamy sobie uświadomić, że korzystając z tego sakramentu spotykamy Boga, dobrego i miłosiernego, który zna każdego z nas lepiej, niż nam się wydaje. Ale ten Bóg chce nas obdarzać swoją miłością, swoim miłosierdziem. Często mówimy, że Bóg jest naszym Ojcem. Natomiast święty Jan Paweł II dodawał, że Bóg jest jak matka, która szuka człowieka, która idzie za człowiekiem, która wypatruje człowieka każdego dnia. Święty Jan Vianney powiedział, że łatwo zrozumieć, że jesteśmy dziełem Boga, ale jak trudno pojąć, że ukrzyżowanie Boga jest naszym dziełem. I radzi, abyśmy to smutne dzieło naprawiali, wybierając drogę do konfesjonału. Pamiętajmy, że ilekroć korzystamy ze zdrojów miłosierdzia, tylekroć zdejmujemy Chrystusa z krzyża.
Nikt jeszcze nie został potępiony za to, że nagrzeszył, ale później okazał skruchę. Natomiast możemy być potępieni za to, że właśnie zabrakło naszej spowiedzi, naszej skruchy, naszego zadośćuczynienia. Dlatego w tych dniach nie bójmy się zaprosić Chrystusa do naszego życia. Nie tylko do życia, ale także do zakamarków naszego życia. Abyśmy wyznali swoją słabość, abyśmy mogli otrzymać kolejną szansę, ponieważ nikt z nas nie wie, ile tych szans jeszcze będzie miał. Dlatego zaprośmy Go tu i teraz. Nie wczoraj, nie jutro, ale dziś. Tu i teraz. Sakrament pokuty zakłada również, tak jak wspomniałem, zadośćuczynienie. Sakrament pokuty zakłada przemianę. Zakłada, że od kratek konfesjonału wstajemy inni. Jesteśmy zaproszeni do dobrych uczynków. Oczywiście możemy wymieniać tutaj ich bardzo wiele. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy ważne aspekty, trzy słowa. Hiszpański pisarz Jorge Villa napisał kiedyś książkę pod dość ciekawym, pięknym tytułem Obudzić uśpione słowa. Jest to słownik, w którym można znaleźć, myślę, najważniejsze dla osoby wierzącej słowa. Słowa, które niestety w naszych czasach, można powiedzieć, zasnęły, zmęczyły się. Leżą takie półżywe, jak zwiędłe kwiaty. Słowa, które każdy z nas tu obecnych doskonale zna. Co więcej, te słowa być może są przez nas przekazywane w formie nauki innym, dzieciom czy też wnukom. Jeśli uczymy się języka obcego, to na pierwszej lekcji, na tablicy zamieszczane są właśnie te trzy słowa. I czas Wielkiego Postu, czas pokuty i pojednania, jest to zaproszenie, aby na nowo zacząć używać tych słów, aby je przebudzić, aby je ożywić, aby wyrwać je z letargu, zacząć po prostu ich używać.
I tym pierwszym słowem, które należy właśnie wyrwać z tej śpiączki, jest to słowo dziękuję. Słowo znane każdemu z nas. Normalna ludzka wdzięczność. Warto zadać sobie pytanie, jak często to słowo gości na moich ustach? W szkole, w pracy, na ulicy. Jak często to słowo wypowiadam w domu rodzinnym? Czy potrafię komuś podziękować? Współmałżonkowi, komuś bliskiemu, dziecku, rodzicowi? Czy umiem dziękować Panu Bogu? A może wydaje mi się, że tak powinno być, że to wszystko mi się po prostu należy, że gdybym powiedział to słowo, to by mnie ono upokorzyło. Dlatego wolę przemilczeć, wolę go nie używać. Pamiętajmy, że to wszystko, co mamy, to wszystko, co posiadamy, jest łaską, którą otrzymaliśmy od Pana Boga. Nasze zdolności, talenty, życie. Możemy tutaj wymieniać wiele. To wszystko jest darem, które od kogoś otrzymaliśmy. Najlepszym, najskuteczniejszym sposobem naszej wdzięczności wobec Pana Boga jest Eucharystia, w której uczestniczymy. Eucharystia to nic innego jak dziękczynienie. Jeśli kogoś kocham, jeśli na kimś mi zależy, to dla tej osoby zawsze znajdę czas. Niezależnie od tego, ile kilometrów, jakie przeszkody stoją, aby z tą osobą się spotkać. I tak samo z Eucharystią. Jeśli zależy mi na Panu Bogu, to zawsze znajdę czas, sposobność i okoliczność, aby spotkać się z Panem Bogiem. Nie tylko tutaj w Strzyżowie, ale kiedy wyjadę gdzieś do pracy, czy też na wakacje, taka możliwość praktycznie wszędzie istnieje. Pamiętajmy, że Eucharystia jest siłą. Siłą, która pozwala człowiekowi przezwyciężać różne trudności, problemy czy też cierpienia. Ale z drugiej strony Eucharystia to nie jest, czy Komunia Święta, to nie jest coś takiego magicznego, że wystarczy połknąć, aby pozbyć się choroby. Musimy po prostu w to wierzyć.
Dwoma innymi słowami, które należy ożywić, jest słowo przepraszam oraz proszę. Czy potrafię prosić? Czy potrafię w domu rodzinnym wypowiedzieć to słowo proszę? Czy wobec napotkanego człowieka mam odwagę, aby o coś kogoś poprosić? Czy potrafię przeprosić? Czy potrafię przeprosić za swoją postawę, za swoje zachowanie, za swój błąd Pana Boga, ale także drugiego człowieka? Od kilku lat pracuję w sądzie biskupim i kiedy czytam akta wielu spraw, wielu sytuacji rodzinnych, to często te konflikty, te problemy można było pokonać, można było przezwyciężyć. Ale analizując te akta, bardzo często zauważam, że zabrakło właśnie tego prostego, wydawać by się mogło najłatwiejszego gestu, wypowiedzenia słowa przepraszam. Przepraszam, że się pomyliłem. Przepraszam, że straciłeś czy straciłaś do mnie zaufanie. Wystarczyło powiedzieć to słowo przepraszam i prosić o przebaczenie. Aby te trzy wyjątkowe słowa, które każdy z nas tutaj obecnych zna, aby one nabrały mocy, muszą być one połączone także z naszym uśmiechem. Bo to właśnie uśmiech wyraża szczerość tych słów, wyraża szczerość naszych intencji. Warto sobie zadać pytanie, kiedy po raz ostatni w domu rodzinnym uśmiechnąłem się do swojego rodzica, czy też do swojego współmałżonka. Ponadto te słowa muszą być poparte także naszą wiarą. Poparte tą bliskością, która płynie z obecności Boga w moim życiu. I przypomniał nam o tym Jan Paweł II na krakowskich Błoniach, kiedy mówił: musicie być mocni mocą nadziei, która przynosi spełnienie. Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara. Musicie być mocni mocą wiary. Tutaj jest nasza siła. W wierze jest nasza siła i nasza moc.
Kiedy jesteśmy umocnieni sakramentem pokuty, kiedy jesteśmy umocnieni Eucharystią, Komunią Świętą, jesteśmy zaproszeni do świętości. Dlatego nie wstydźmy się naszej wiary. Nie wstydźmy się naszej przynależności do Chrystusa. Nie wstydźmy się znaku krzyża. Nie wstydźmy się także Kościoła, do którego wszyscy poprzez sakrament chrztu zostaliśmy włączeni. Wszyscy tu obecni jesteśmy Kościołem. Cyprian Kamil Norwid napisał kiedyś, że ojczyzna to nasz zbiorowy obowiązek. I parafrazując to zdanie, tą myśl można powiedzieć, że świętość jest dla chrześcijanina obowiązkiem. Zbawienie bowiem zostało człowiekowi nie tylko dane, ale przede wszystkim zadane. I pamiętajmy, że świętość, ona nie rozpocznie się w naszej późnej starości. Że świętości nie rozpoczniemy wtedy, kiedy pojawi się poważna choroba. Czy też świętość nie należy kojarzyć wyłącznie z klasztorną celą. Nie możemy się tej świętości bać. Ona zaczyna się tu i teraz. I nie czekajmy, nie odkładajmy z tym, bo nasze życie, tak jak widzimy, jest bardzo kruche. I to nasze życie zarazem jest bardzo krótkie. Świętość to życie z Bogiem, ale to także życie w Bogu. Dlatego też nasza świętość nie może być jakimś niedzielnym dodatkiem albo świątecznym przyzwyczajeniem. Chrystus chce nas prowadzić do świętości każdego dnia. I kończąc to dzisiejsze rozważanie, chciałbym prosić siebie, ale także i każdego z was, abyśmy nie bali się wziąć Chrystusa do swojego życia. Chrystusa, który nas umiłował, który nas miłuje, który dla nas zmartwychwstał. Chrystusa, który jest pełen miłosierdzia. Abyśmy razem z Nim podążali nie tylko wtedy, kiedy jest w naszym życiu źle, kiedy potrzebujemy Jego obecności, ale abyśmy z Chrystusem podążali także wtedy, kiedy w naszym życiu jest nam dobrze, kiedy wszystko wydaje się proste. Abyśmy z Chrystusem i w Chrystusie wytrwali każdego dnia, na dobre i na złe, abyśmy Jego obecności nigdy po prostu się nie bali. Amen.